trzydziestego listopada i pierwszego grudnia Świętochłowice stały się areną niezwykłych zmagań podczas dziewiątych Barbórkowo-Mikołajkowych Międzynarodowych Mistrzostw Polski w zimowym pływaniu. W basenie ekologicznym Ośrodka Sportu i Rekreacji Skałka spotkali się najlepsi zawodnicy z Polski i zagranicy, aby zmierzyć się nie tylko ze sobą, ale przede wszystkim z własnymi organizmami i siłami natury. Organizatorem tego wydarzenia była sekcja morsowania i lodowego pływania Termoklina drużyny WOPR Świętochłowice. W realizację zawodów włączyło się wiele instytucji, firm oraz osób prywatnych, których wspólne wysiłki pozwoliły stworzyć profesjonalne i bezpieczne warunki dla zawodników. Barbórkowo-Mikołajkowe Mistrzostwa Polski w zimowym pływaniu to wydarzenie, które na stałe wpisało się w kalendarz sportowych imprez w regionie. Z roku na rok cieszą się coraz większą popularnością i renomą, przyciągając rosnącą liczbę zawodników z różnych zakątków świata. To dowód na to, że Świętochłowice stają się prawdziwą stolicą zimowego pływania. Rywalizacja stała na wysokim poziomie, a uczestnicy pokazali niebywałą determinację i hart ducha. Zimowe pływanie to nie tylko sport, to prawdziwe wyzwanie dla ciała i umysłu. Zawodnicy zanurzali się w lodowatej wodzie, przekraczając swoje granice, a ich zmagania śledziła publiczność, zagrzewając do walki. Nad bezpieczeństwem startujących czuwała fachowa kadra medyczna i ratownicza, co pozwoliło przeprowadzić zawody w atmosferze pełnej koncentracji i profesjonalizmu. Mistrzostwa w Świętochłowicach to nie tylko sportowy spektakl, ale również przykład pasji i odwagi w obliczu wyzwań, jakie niesie natura.